Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa w muzeum, gdzie po raz kolejny mamy okazję podziwiać pracę Janka Cieplińskiego, który nawet podczas wernisażu, jak widać, nie spoczywa na laurach, tylko cały czas pracuje. Jak mówi, pracuje na otwartym sercu. Tak, tak.
Jak chirurg na otwartym sercu.
Cokolwiek. O, przepraszam bardzo, nawet się pomyliłem.
Tak, tak, dokładnie.
Ale Jan nie mógł się wstrzelić chyba z tematem wystawy lepiej niż w ten wielki tydzień. Polska Jerozolima, Droga Krzyżowa. Każdemu te słowa mówią bardzo wiele i każdy od razu przywołuje sobie różne obrazy w głowie. Rozmawialiśmy przed wystawą z Dorotą Majerczyk, która opowiadała troszkę o swoim widzeniu Drogi Krzyżowej, ale już w Jerozolimie. <clears throat> I to takie zderzenie, ta Jerozolima kalwaryjska i ta prawdziwa Jerozolima, po których ścieżkach, po których drogach przechodził Chrystus.
Nie będę opowiadał o wystawie, bo o zdjęciach, bo te same Państwo zobaczycie. Natomiast mnie osobiście w tym fotografowaniu Janka najbardziej fascynuje rzecz, że jemu nie przeszkadza pogoda. To znaczy zawsze wydobędzie to, co chce wydobyć z danego tematu. No chociaż jak każdy artysta pomarudzi trochę, że to światło nie takie, że mogłoby być lepiej. Ta wystawa, jak mi powiedział, to nie jest zapis jednej drogi kalwaryjskiej z jednego roku, ale z kilku lat. Być może to też dla nas taka zachęta, żeby wybrać się na te dróżki kalwaryjskie właśnie w Wielki Piątek.
Proszę Państwa, gdybyśmy się dzisiaj przenieśli do Kalwarii Zebrzydowskiej, to moglibyśmy być świadkami uczty u Szymona, zdrady Judasza, a także posiedzenia Sanhedrynu, które skaże Jezusa na śmierć. Dzisiaj te wydarzenia mają tam miejsce. Jest to, obok uroczystości, która miała miejsce w Niedzielę Palmową, początek misterium Męki Pańskiej, która od XVII wieku prawie w niezmienionym kształcie odbywa się w Kalwarii. Kulminacyjnym momentem na zakończenie tego obrzędu jest tradycyjna droga krzyżowa, którą uwiecznił na swoich fotografiach Jan Ciepliński. Przedstawienie pasyjne, o którym mowa, zostało zainicjowane po to, aby przypomnieć pamięć tamtych wydarzeń oraz wciągnąć wiernych do osobistego, głębokiego udziału w przeżywaniu męki. Miało ono na celu wtajemniczenie wiernych w najważniejsze prawdy wiary i pogłębienia ich religijności. Forma kalwaryjskiego misterium była więc odpowiedzią na takie bezpośrednie zapotrzebowanie samych uczestników. Jak do tego doszło? Początkowo, zanim jeszcze powstał kompleks kaplic i miejsc w Kalwarii, na dróżkach postawiono takie proste, drewniane, zwykłe krzyże. No i zdziwieni tym faktem wierni prosili zakonników, aby razem z nimi przeszli tą drogą, opowiadając o męce Chrystusa. Zakonnicy poszli i w ten sposób właśnie doszło do powstania tradycji obchodzenia dróżek kalwaryjskich, która trwa po dzisiejszy dzień. To kalwaryjskie przedstawienie pasyjne zyskało ogromną popularność głównie dzięki temu, że odprawiane było przez odpowiednio przygotowanych kapłanów, którzy z dużą wiedzą i przede wszystkim taką umiejętną plastycznością opowiadali wydarzenia właśnie dotyczące Drogi Krzyżowej. Bardzo rozbudowany obrzęd został mocno okrojony w czasach zaborów, konkretnie w drugiej połowie XVIII wieku, kiedy cesarz Józef II poważnie ograniczył zarówno pielgrzymki, jak i misteria. No i taki stan rzeczy miał miejsce i funkcjonował aż do I wojny światowej. Kolejna przerwa w misteriach to był czas II wojny, wiadomo, prawda? Po niej natomiast udało się w pewien sposób ustalić dokładny program obchodów w poszczególne dni. No i odpowiednią ilość osób. I tak, w misteriach biorą udział postacie oczywiście opisane w Ewangelii. Są to Chrystus, Matka Boża, żołnierze, faryzeusze, apostołowie, arcykapłani czy niewiasty w odpowiednich strojach i odpowiedniej charakteryzacji. Został także ustalony tekst dla każdej postaci oraz gesty i czynności, które ma wykonać. Mimo tych wszystkich jakby udogodnień pojawiły się problemy. Były to szykany polityczne w okresie władzy stalinowskiej oraz brak chętnych osób do odgrywania poszczególnych ról. Dodatkowym problemem był brak nagłośnienia oraz małe doświadczenie w organizowaniu coraz to większej imprezy masowej, można tak powiedzieć. Przez wiele lat w rolę osób grających, występujących w ramach Drogi Krzyżowej wcielali się alumni Seminarium Duchownego Ojców Bernardynów, którzy grając w sposób bardzo taki ekspresyjny i barwny powodowali, że Droga Krzyżowa zyskiwała coraz bardziej na uznaniu, na popularności, no i coraz więcej ludzi przyjeżdżało na misteria do Kalwarii. No i można też powiedzieć, że to ogromne przeżywanie i emocje towarzyszące kalwaryjskim misteriom są niezmienne po dziś dzień. Polska Jerozolima, jak już wspomniał Wojtek, nazwa nie tylko Drogi Krzyżowej, nie tylko Kalwarii, ale również dzisiejszej wystawy, jest adekwatna nie tylko ze względu na to, że tam odbywa się właśnie misterium Męki Pańskiej, ale również ze względu na ukształtowanie terenu i zagospodarowanie go w Kalwarii Zebrzydowskiej. Cały zespół krajobrazowo-architektoniczny wpisany na Światową Listę Dziedzictwa UNESCO powstał pod wpływem lektury, którą przeczytał Mikołaj Zebrzydowski, właściciel terenów w Kalwarii. Lektura ta traktowała o Jerozolimie z czasów Chrystusa. Zafascynowany tą książką, widząc pewne podobieństwo między terenami opisanymi w niej a swoimi, postanowił ufundować właśnie dróżki kalwaryjskie. Budowę rozpoczęto w 1602 roku. Twórcami był Jan Maria Bernardini, czyli włoski jezuita i architekt, oraz Paweł Budart, architekt i złotnik z Antwerpii. Dzisiaj dróżki Pana Jezusa, na których odgrywane jest misterium, to jest 28 stacji umiejscowionych w 24 obiektach architektonicznych. Są to m.in. modlitwa w Ogrójcu, pojmanie, sąd Kajfasza, zaparcie się świętego Piotra, to także dekret Piłata, no i oczywiście procesja w stronę Golgoty. Głębokie religijne przeżycia pielgrzymów świadczą o tym, iż nie jest to tylko plenerowe wydarzenie teatralne, lecz nabożeństwo pozwalające zbliżyć się do wielkiej tajemnicy zbawienia.
Dzisiejsza wystawa jest jedną z prób ujęcia tego tematu za pomocą fotografii. Autorem prac jest znany nam Jan Ciepliński, fotoreporter i dokumentalista Rabki. No, choć wydaje mi się, że w Rabce trudno o osobę, która by go nie znała, to jednak pozwolę sobie przypomnieć, że jego zdjęcia można spotkać w wielu miejscach w Rabce, między innymi w Miejskim Ośrodku Kultury, w Tężni, no w wielu innych również. Od wielu lat stara się utrwalać na fotografii zarówno wydarzenia społeczne, kulturalne, jak i przyrodę i architekturę rabczańską. Ma w swoim dorobku kilka wystaw i kilka publikacji, w tym nieomal wszystkie najnowsze foldery dotyczące Rabki Zdroju. Fotografuje dla Miejskiego Ośrodka Kultury, współpracuje z Dziennikiem Polskim oraz licznymi portalami internetowymi. No, jego prace zyskały wielkie uznanie, między innymi wyrażone poprzez nagrody w takich konkursach jak Fotozapis w 1988 roku, Fotokurier w 2001 czy Szlak Architektury Drewnianej. To jest chyba, Jasiu, najnowsza, prawda? Nagroda z 2009 roku. W środowisku fotografów mówi się o nim, że żeby zrobić dobrą fotografię, dobre zdjęcie, to wejdzie nawet pod szafę. Proszę Państwa, tak jak wspomniałam, dzisiejsza wystawa wprowadza nas w atmosferę świąt Wielkiej Nocy, czyni ją bardziej urozmaiconą i mam nadzieję, że przez to piękniejszą.
Ja ze swego miejsca chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tej wystawy. Bo wbrew pozorom to nie jest tylko kilka fotografii, które zostały umieszczone w jednej z sal ekspozycyjnych w muzeum, ale to ciężka praca przede wszystkim Jasia. No ale też trzeba było te zdjęcia obrobić, wydrukować, za co serdecznie dziękuję Zakładowi Fotograficznemu Koliber, Fundacji Rozwoju Regionu Rabka, która na ten cel wyłożyła też swoje środki, no i Kulturowemu Gościńcowi, który nas zawsze wspiera podczas tego typu zamieszczeń. A teraz już oddaję głos Janowi. Na pewno.
Ja myślę, że wszystko zostało powiedziane, ale jeszcze raz bym chciał podziękować wszystkim, którzy pomogli mi zrealizować finansowo tą wystawę, czyli Fundacji Rozwoju Regionu Rabka, Stowarzyszeniu Kulturowy Gościniec i panu Andrzejowi Dubieleowi, który wydrukował na tych pięknych płytach zdjęcia szklanych. Zapraszam Państwa do oglądania.